Sztuczna inteligencja zaczęła zmieniać świat e-commerce już od jakiegoś czasu, dlatego że ta sztuczna inteligencja jest dzisiaj we wszystkich produktach, z których korzystamy, w Google'a, w silnikach rekomendacji, które są na naszych stronach i wydaje mi się, że raczej to będzie się pogłębiać, że dzisiejsze e-commerce, one będą się zmieniać w takim kierunku, że będą tworzyć dla nas spersonalizowane e-commerce, że będziemy wchodzić na stronę i te strony marek czy marketplace'ów będą coraz bardziej indywidualne, będą coraz bardziej my place'ami czy my page'ami i te marki, które tego nie zrobią, no niestety no gdzieś będą w tyle, bo każdy lubi dostawać coś wyjątkowego i czuć się unikalny i doceniony. No właśnie tak, no żeby tego klienta zatrzymać, trzeba dawać mu poczucie wyjątkowości, trzeba dawać mu poczucie unikalności w taki sposób, że ta oferta, która jest dla niego skierowana, jest ofertą unikalną, jest ofertą dla niego, że te produkty, które mu wyświetlamy, które mu oferujemy, są do niego jak najbardziej dostosowane, są jak najbardziej dostosowane też do jego lifestyle'u, bo to nie chodzi o to, że to musi być w moim rozmiarze czy w kolorze, który pasuje do moich oczu, ale też lifestyle, który pokazujemy, będzie tym lifestylem inspirującym, aspirującym i takim, który będzie jak najbardziej dopasowany do moich potrzeb. A dzisiaj Polacy kupują w e-commerce, kiedy są promocje. Znaczy są dwie strategie, na nowości i na promocje. To znaczy mamy, to widać bardzo fajnie w takich jakichś niszowych sklepach odzieżowych, ostatni drop, pierwszy drop, czyli mamy nowości, mamy limitację, czyli budowanie takich reguły niedostępności. Dzisiaj e-commerce wykorzystuje wszystkie stare triki psychologiczne, tak? Czyli mamy właśnie te narracje o niedostępności, o limitacji, a z drugiej strony mamy opowieść o cenie, tak? Znaczy jeśli mamy jakiś produkt, który jest szeroko dostępny, który nie jest unikalny, no to klient idzie tam, gdzie jest najtaniej. Oczywiście idealnym połączeniem jest, kiedy mamy unikalny, limitowany produkt w najlepszej cenie, no to wtedy zawsze, zawsze sprzedamy. Pytanie, czy wtedy nasza marża będzie dla nas satysfakcjonująca. Wszędzie, to znaczy od światła na magazynie, no bo to jest dzisiaj temat całego łańcucha, całej opowieści e-commerce'owej, ale też brutalnie mówiąc, przerzucając część kosztów na klienta. To znaczy to Eldorado, że wszystko za darmo, odsyłki za darmo, się kończy. Dzisiaj klienci muszą niestety część tych kosztów ponosić, no bo ten biznes staje się coraz mniej rentowny. Dlatego gdzieś to rozkładamy, patrząc po wszystkich procesach, gdzie my możemy coś uciąć, które kanały są najrentowniejsze w sensie pozyskiwania ruchu, a do tego kończąc, że część rzeczy musi zapłacić klient. No właśnie Budując lepsze silniki rekomendacji, budując lepsze cały marketing automation, no to to jest tam, gdzie dzisiaj sztuczna inteligencja już jest i to jest to, co powoduje, że ten klient, że tak powiem, nie tak łatwo jest mu się opuszcza ten sklep i nie tak łatwo dajemy mu zapomnieć o sobie, o swojej ofercie, o swoich produktach, o oferowanym lifestyle'u. O, trudno. No dzisiaj, znaczy wiadomo, lojalizowanie klientów moim zdaniem jest marka i doświadczenie, które idzie za marką. To znaczy, czyli marka nigdy nie jest bez produktu, marka nigdy nie jest bez obsługi klienta, marka nigdy nie jest bez UX-u. Znaczy to jest coś, co sprawia, że klient, ta unikalność produktowa sprawia, że klient się lojalizuje, choć oczywiście zawsze, kiedy ta marka jest taniej, jest lepiej.